Świetlino to niewielka miejscowość położona w gminie Łęczyce. Mieszka tutaj 250 osób. Choć zajmuje niewielki punkt na mapie, to serca mieszkańców biją naprawdę mocno. W Świetlinie prężnie działa Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Świetlina, Piękne Świetlino, które powstało 5 lat temu z inicjatywy mieszkańców. Również mamy Koło Gospodyń Wiejskich, które w tym roku obchodziło swoje 60-lecie. I to właśnie współpraca tych trzech filarów, sołectwo, stowarzyszenie i KGW, to jest nasz powód do dumy. Wspólnie organizujemy różne działania, różne imprezy, a nawet pozyskujemy środki zewnętrzne.
Sercem naszej miejscowości jest skwer. Jeszcze 5 lat temu był to nieużytek, a teraz dzięki wspólnej pracy, środkom z Funduszu Sołeckiego oraz gminnym dotacjom mamy oczyszczony staw, alejki spacerowe, plac zabaw oraz miejsce spotkań, gdzie każda nasza impreza jest organizowana. W centrum Świetlina znajduje się dawny zabytkowy kościół z 1911 roku pod wezwaniem świętego Izydora Rolnika. Jest on usytuowany na planie ośmiokątu, co czyni go wyjątkowym w skali regionu. Na obrzeżach Świetlina znajduje się również dawny zabytkowy cmentarz poniemiecki, który jest wpisany w rejestr zabytków, tak jak kilka budynków mieszkalnych naszej miejscowości. Świetlino jest miejscem, które pokazuje, że nawet najmniejsza miejscowość potrafi być pełna energii i życia.
Dumna jestem przede wszystkim z mieszkańców, z tego, że wspólnie działamy, wspólnie organizujemy wiele działań i że wszyscy jesteśmy razem.